Na początek na temat aerodynamiki. Na pewno każdy, kto jechał samochodem, nawet jako dziecko, wystawiał dłoń przez otwarte okno, czuł napór powietrza. Jeżeli dłoń była wystawiona w ten sposób do napływu powietrza, ten napór był duży. Jeżeli była obrócona, ten napór był mały. Natomiast jeżeli była skierowana pod kątem, to wtedy ręka była lekko unoszona. Duży opór jest dlatego, że tutaj ciśnienie dynamiczne z przodu napływa, z tyłu tworzą się zawirowania i wtedy ten opór jest bardzo duży. Te zawirowania z tyłu można zniwelować poprzez umieszczenie takiego opływu i wtedy powstają tylko tutaj zawirowania na krawędziach. Natomiast najmniejszy opór jest wtedy, kiedy zabudujemy tą płytkę tak, aby tworzyła kształt kropli i wtedy nie ma dużego ciśnienia dynamicznego, gdyż powietrze opływa ten kształt w taki sposób, że te zawirowania są minimalne. I okazuje się, że taki kształt kroplowy ma najmniejszy opór. Jeżeli chodzi o opory, a także wszystkie inne zjawiska związane z aerodynamiką, wszystkie siły związane z aerodynamiką, czyli siła oporu i siła nośna, o której sobie za chwilę powiemy, to one bardzo zależą od prędkości powietrza i wzrastają do kwadratu prędkości, czyli jeżeli prędkość wzrasta dwukrotnie, to te siły aerodynamiczne rosną 2 do kwadratu, czyli czterokrotnie. Dlatego też samochód, który będzie jechał dwa razy szybciej, nie będzie spalał dwa razy więcej paliwa, tylko 4 razy więcej. Obiecałem wspomnieć o sile nośnej, jak powstaje. Powstaje on dzięki temu, że profil lotniczy jest z jednej strony bardziej wypukły niż z drugiej. I jak powietrze napływa na ten profil, to tutaj musi tą drogę pokonać dłuższą niż tutaj. W związku z tym, że tutaj ta struga przyspiesza, tworzy się dysza aerodynamiczna. Jeżeli weźmiemy wąż z wodą i ściśniemy go, to wtedy woda zaczyna szybciej płynąć, ponieważ w tym samym czasie musi przepłynąć określona ilość wody, więc jeżeli zmniejszymy przekrój, przez który ona przepływa, musi przepływać szybciej. Dzięki temu ta struga porusza się szybciej niż ta.
Co jest związane z pewnymi prawami aerodynamicznymi. Jeżeli tutaj ciśnienie dynamiczne tej strugi, czy jego prędkość jest większa, wtedy ciśnienie statyczne, czyli to na powierzchni, spada. To jest prawo Bernoulliego. Tutaj ta struga porusza się wolniej, czyli ciśnienie dynamiczne jest mniejsze i przez to ciśnienie statyczne jest większe. Ciśnienie to statyczne wytwarza w takim razie, tutaj jest mniejsze przy tej powierzchni niż przy tej, czyli tu jest jakby podciśnienie i to podciśnienie powoduje, że skrzydło jest unoszone do góry. Żeby łatwiej było to zrozumieć czy zapamiętać, wyobraźcie sobie, że ta cząsteczka jest jak porusza się po łuku, jak na karuzeli i zostaje odpychana od skrzydła na zewnątrz i przez to, że ona się oddala, to tworzy się tutaj podciśnienie i skrzydło jest zasysane. Jeżeli przepływ jest mniejszy, wtedy ta siła odśrodkowa też jest mniejsza i przez to podciśnienie też jest mniejsze. To jest taki uproszczony sposób, żeby zrozumieć, o co chodzi z powstawaniem tej siły nośnej. Jeśli już mamy tutaj ten profil, to sobie narysujemy elementy składowe profilu. Elementy składowe profilu, czyli jak się nazywają te poszczególne składniki profilu. Tutaj jest krawędź natarcia, to jest ta zaokrąglona z przodu. Z tyłu jest krawędź spływu, to jest zaostrzona. I to się nazywa, ten element konstrukcyjny w skrzydłach nazywa się żebro. Czyli to jest jakby przekrój pionowy przez skrzydło. I następnymi elementami będzie cięciwa. To jest linia prosta łącząca krawędź natarcia z krawędzią spływu. O, mniej więcej prosta. Drugim elementem budowy skrzydła jest jego linia szkieletowa. Linia szkieletowa powstaje w ten sposób, że bierzemy, dzielimy tutaj profil pod kątem prostym do cięciwy. Dzielimy go tak i znajdujemy środki tych linii. Można to też zrobić w ten sposób, że wpisujemy okrąg i środek tego okręgu będzie właśnie punktem wyznaczającym nam przebieg linii szkieletowej. I linię szkieletową możemy sobie tutaj namalować na czerwono. Będzie ona miała taki gdzieś kształt w tym profilu.
Co nam mówi linia szkieletowa? Linia szkieletowa mówi nam, jak bardzo ugięty jest profil, czyli jak bardzo tutaj ucieka nam do góry ta krzywizna. I w zasadzie to ona mówi nam, jak w rzeczywistości wygląda siła nośna powstająca na tym profilu. Czyli jeżeli ta linia jest mocno ugięta, to wtedy siła nośna będzie powstawała duża. Jeżeli ona nie jest ugięta albo jest ugięta niewiele, to ta siła nośna będzie mniejsza i przez to prędkość profilu, prędkość takiej paralotni, która ma profil z niewielkim ugięciem linii szkieletowej, będzie większa. Jeszcze, żeby z góry odpowiedzieć na podchwytliwe pytania, a dlaczego na przykład na płaskiej płytce powstaje siła nośna, to już tłumaczę. Jeżeli płaską płytkę ustawimy pod pewnym kątem do napływu strug powietrza, czyli tak, tutaj na tej krawędzi przedniej, czyli na krawędzi natarcia, zaczynają powstawać wiry. I dlatego strugi opływają tą płytkę w ten sposób i jak widzicie, tworzy się dokładnie to, co wyrysowaliśmy u góry. Dlatego na takich płaskich profilach jest możliwość powstawania siły nośnej, bo powietrze samo sobie załatwia stworzenie odpowiedniego opływu. No dobrze, mamy teraz tą linię szkieletową i co możemy jeszcze powiedzieć na temat tego profilu? Możemy powiedzieć jeszcze coś na temat właśnie kąta natarcia. Kąt natarcia to jeżeli przedłużymy sobie tą linię szkieletową, nie linię szkieletową, tylko przedłużymy sobie cięciwę profilu, to kąt natarcia będzie kątem pomiędzy napływem strugi powietrza a przedłużeniem tej linii, tej cięciwy. Jak mamy już tą cięciwę i ten kąt natarcia, to sobie jeszcze powiedzmy, jak wygląda zmiana kąta natarcia w paralotni. W paralotni zmiana kąta natarcia zachodzi poprzez zmiany prędkości. W samolotach zmiany kąta natarcia możemy przeprowadzić dzięki temu, że jest usterzenie i ono zmienia układ całego kadłuba względem napływu powietrza. Ponieważ w paralotni pilot jest podwieszany pod środkiem ciężkości tutaj i to wszystko jest zadane w ten sposób, że nie można zmieniać w normalnym locie, nie można zmieniać tego kąta układu tego względem pilota.
to jedynym sposobem na zmianę jest zmiana prędkości, ponieważ jeżeli mamy tutaj prędkość poziomą V i opadanie, to jeśli weźmiemy sobie, wyznaczymy wypadkową takich dwóch linii, będziemy mieć jednocześnie i kąt natarcia, i tor lotu, i ta wypadkowa będzie nam pokazywać, pod jakim kątem tutaj lecimy w dół. I teraz ten profil jest względem tej linii ustawiony, ma stałe zaklinowanie, ponieważ pilot jest tutaj zawieszony pod nim. I teraz, jeżeli zaciągniemy sterówki, zmniejszymy tą prędkość, a ta się zwiększy, bo zwiększy nam się opadanie, jeżeli zaciągniemy sterówki, to wtedy widzimy, jak się zmienił kąt natarcia. I taki jest sposób na zmianę kąta natarcia za pomocą sterówek. Za pomocą speeda też można zmieniać kąt natarcia, z tym, że tam następują już trochę inne zjawiska, ponieważ jeżeli, co to jest w ogóle speed? Na początku powiem. Speed to jest taki sposób na zmianę kąta natarcia, gdzie pilot, wypychając strzemię nogami beleczkę jakąś albo pętlę, powoduje skrócenie przednich taśm. Jeżeli tutaj sobie ktoś wisi pod skrzydłem, to jeżeli ta przednia taśma zostanie skrócona, to profil zostanie pochylony względem pilota, jeżeli pilot wdepnie tego speeda. Dodatkowo możemy jeszcze sobie popatrzeć na ten układ niejako nie na zmianę kąta natarcia, ale przez to, że się skraca ta taśma,